Бегом! Мужики залегли! Это свои? Уходим, это свои или нет? Погнали! Свои!
Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym odcinku Wojna na Ukrainie, raport z wojny. Dzisiaj dni od 2 czerwca do 5 czerwca i zaczynamy odcinek charkowski. Na odcinku charkowskim sytuacja bez większych zmian. Front stał się takim frontem drugorzędnym, co nie znaczy, że nic się nie dzieje. Dzieje się, gdyż wojska ukraińskie odbiły, wyzwoliły Wesele, tak się nazywa miejscowość. Ten pas tutaj, który jeszcze był klinem, został odbity od strony rosyjskiej. Oczywiście połączenie pomiędzy Lipcy, Wesele i Ternowa ma miejsce. Jeżeli chodzi o właśnie Ternową, zaciekłe walki przez ostatnie dni. W dniu dzisiejszym, czyli 4 czerwca, były informacje o bardzo ciężkich walkach i ostrzale Ternowej. Na ten moment jest ona w posiadaniu strony ukraińskiej. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, które dzieją się w rejonie Charkowa, mamy oczywiście ostrzał samego miasta, jak i miejscowości pod Charkowem. Szczególnie dość mocno była ostrzeliwana Dementiwka, Potomnik, Ruska Łozowa, więc tutaj mamy informację, że te miejscowości były. Oczywiście brak walk w tym rejonie. Na ten moment front, tak jak powiedziałem, jest jakby odcinkiem drugoplanowym w tym rejonie. Przenieśmy się na Izium i łuk Donbasu. Jeżeli chodzi o łuk Donbasu, zaczynamy oczywiście od Izium. W rejonie Izium po zdobyciu Wielkiej Kamyszowachy strona ukraińska nadal jest w obronie. Nieudane ataki na Dowchenkę, oczywiście w stronę Świętych Gór, które tutaj bronią dostępu do Słowiańska. Strona ukraińska ma problemy gdzie indziej. Na tym odcinku strona rosyjska nieudane ataki na Dowchenkę, próba przebicia się wzdłuż drogi na Słowiańsk nieudana w Świętych Górach obrony wojsk ukraińskich. Jeżeli chodzi o linię Dońca, zaczynamy oczywiście od rejonu Światogorska, który jest broniony.
Próby natarcia strony rosyjskiej od Jarowej nieudane. Były dzisiaj informacje 4 czerwca, informacje o wycofaniu obrońców z miejscowości Sosnowe, którzy mają wzmocnić. Na ten moment ciężko powiedzieć, czy są to informacje potwierdzone, czy nie. Jeżeli chodzi o odcinek południowy, coraz bardziej bombardowany jest Słowiańsk. Wojska rosyjskie dotarły do Dońca naprzeciwko Rajchodorok, zdobyły Brusiwkę, zaciekłe walki w rejonie Dibrownej, bombardowane Ozerne i Szczurowe. Przyczółek w sumie już rozpadł się na dwa mniejsze przyczółki, bronione przez elementy z dwóch brygad 95. oraz 79. ukraińskiej. Mamy tutaj o tyle lepszą sytuację, że ten brzeg, lewy brzeg Dońca jest wysoki, te góry, święte góry tutaj naprawdę sprzyjają obronie, więc stronie ukraińskiej będzie łatwiej się bronić, stronie rosyjskiej będzie trudniej atakować. Zobaczymy, co przyniesie czas. Mamy tu jeszcze trzy przyczółki, więc pewnie strona ukraińska będzie chciała zyskać na czasie, broniąc się w tych rejonach, możliwie jak najdłużej. Czas pokaże, co będzie dalej. Jeżeli chodzi o rejon Siewierska, była próba desantu na północ od Siewierska, nieudana. Strona rosyjska poniosła straty i nie ponowiła dalszego desantu. Za to bardzo ciężkie walki i w sumie pierwsze informacje z tego rejonu, czyli Siewierodoniecka, mówiły o, w ostatnim odcinku nawet mówiłem o odwrocie sił ukraińskich z Siewierodoniecka. Dziś z perspektywy czasu wiemy, że był to taktyczny odwrót, który miał na celu, jak to mówił Arestowicz, wciągnięcie sił rosyjskich w pułapkę. Tą pułapkę miało być właśnie wciągnięcie bardzo bliskiej walce sił rosyjskich, szczególnie Rosgwardii, żołnierzy z grupy Wagnera, kadyrowców, którzy w walce na bliską odległość nie byli w stanie, że tak powiem, skorzystać z artylerii oraz lotnictwa. Walki bardzo zaciekłe. Był moment, że było powiedziane, że od 55 do 80% nawet znajdowało się miasto w rękach już Federacji Rosyjskiej. Na ten moment wiemy, że strona ukraińska przeszła do kontruderzenia, zaskakując oddziały rosyjskie, które poniosły duże straty. Wzięto licznych jeńców po stronie rosyjskiej i udział w tym mieli też żołnierze Legionu, Ochotniczego Legionu cudzoziemskiego, który formowany był od 24 czy 25 w sumie, jak tam zapadła decyzja prezydenta Zełenskiego. Wiem, że są filmiki, które potwierdzają udział tych żołnierzy w walkach w Siewierodoniecku. Na ten moment też wiemy, że Lysyczańsk jest mocno bombardowany. Same walki tutaj są w mieście zaciekłe. Wojska ukraińskie odbiły i walczą znowu w rejonie centrum miasta, południowych dzielnic, także tutaj obrona ma na celu, przynajmniej tak twierdzą Ukraińcy, ma na celu wyparcie wojsk rosyjskich z miasta. No, zobaczymy, czas pokaże. Na ten moment wiemy, że walki tam się toczą. Jest jeszcze niepotwierdzona informacja, że w walkach biorą też oddziały 57. Brygady Zmotoryzowanej, która jest strażą pożarną działającą w rejonie tutaj Donbasu. Wiemy, że część tych oddziałów walczyła też w rejonie Popasnej. Wiemy, nie mam jeszcze stuprocentowego potwierdzenia, jeżeli chodzi o właśnie udział tych jednostek tej brygady w samym Siewierodoniecku. Przejdźmy teraz na teren związany z rejonem Popasnej. To może przejdziemy na nową mapę. Jeżeli chodzi o rejon Popasnej, mamy tutaj, może od północy będziemy przekazywać informacje. Ustinówka, drugą Brygadę Ługańskiej Republiki. Ustinówka, ataki w tym rejonie. Mamy też zaciekłe walki o Toszkiwkę dalej. Zresztą te walki na linii Toszkiwka, Hirskie i Zolote są bardzo mocne i krwawe. Wiemy, że strona rosyjska próbuje uchwycić te miejscowości. Na ten moment są one w rękach ukraińskich i tutaj się nic nie zmienia. Zaciekłe walki w rejonie Komuszuwachy. Mamy informację, że wojskom rosyjskim udało się podejść na zachodnie przedmieścia miejscowości tej wioski. Toczą się tu zaciekłe walki. Strona ukraińska broni się dość mocno i strona rosyjska ponosi też straty. Oczywiście te straty są dość duże po obu stronach. Sam Zełenski przyznał, że przecież straty ukraińskie każdego dnia właśnie tutaj na łuku donbaskim to jest od 50 do 100 żołnierzy zabitych i około 500 rannych, więc tutaj naprawdę ta artyleria ukraińska, rosyjska, przepraszam, no, zbiera tutaj ogromne żniwo. Zresztą ostatnio była informacja, że strona ukraińska wprowadziła w rejon tego łuku 45. Brygadę Artylerii, która wzbogacona zachodnim sprzętem, no, stopniowo niweluje. Oczywiście nie możemy powiedzieć, że jest równowaga, bo tej równowagi nie ma, ale szybkość ostrzału jest bardzo szybka, czego na pewno Państwo widzieliście. Jest przykład filmiku reportera Federacji Rosyjskiej, który nagrywał z uderzenia TOS i około 50 sekund po pierwszym wystrzale już rozpoczął się ostrzał kontrbateryjny artylerii ukraińskiej. Zostali oni zmuszeni do opuszczenia tego rejonu, wycofania się, więc jak widzicie, no dość sprawnie działa strona artyleria ukraińska i świadczą też o tym raporty nie tylko zwykłych żołnierzy, ale i z grupy Wagnera oraz jednostek najemnych strony Federacji Rosyjskiej, które potwierdzają, i elitarnych w sumie jednostek WDW, potwierdzają bardzo sprawne działanie ukraińskiej artylerii, która jest naprawdę groźnym przeciwnikiem i daje się we znaki. Zresztą można o tym też poczytać i od strony rosyjskiej. Jeżeli chodzi o północną część występu, zaciekłe ataki wojsk Federacji Rosyjskiej na Podbiłochoriwką, na Hirne oraz Berestowe oraz Nyrkowe. Wszystkie te ataki tutaj zostały odparte, nie udało się nic osiągnąć stronie rosyjskiej, poniosły straty i wycofują się. I ta akcja, te działania powtarzają się przez ostatnie kilka dni. Próbują nacierać na Lysyczańsk. Lysyczańsk jest naprawdę już bardzo blisko, tam może przejdźmy na chwilkę na mapę wcześniejszą. Jak widzicie, naprawdę do Lysyczańska już nie jest daleko. Próbują chociaż dotrzeć od tego południa właśnie tutaj w tym kierunku, nacierając na Berestowe i Lysyczańsk. Na razie wiemy, że te ataki są odpierane. Jeżeli chodzi o drugi kierunek, no to wojska rosyjskie próbują nie nacierać tu już wzdłuż drogi. Ona oczywiście jest cały czas pod ostrzałem artylerii rosyjskiej. Jednak wojska rosyjskie nie nacierają na Sołodar Jakowliwkę, tylko po prostu uderzają w kierunku Bachmutu, nacierając na Pokrowskie, Kłynowe, Widrodzenia. Na ten moment wiemy, że bez skutku oczywiście też są zablokowane. Strona ukraińska wzmocniła te siły tutaj. Jak widać, baliśmy się troszeczkę o tą sytuację, która tutaj, że tak powiem, miała miejsce, ale na ten moment wiemy, że Ukraina ma jeszcze odwody i te odwody są. Ciężko powiedzieć, ile tych odwodów zostało. Wiemy, że w odwodzie ponownie jest 14. Brygada Pancerna, która wykonała swoją pracę. Dzięki jej wsparciu naprawdę 80. Brygada Lwowska poradziła sobie z szeregiem innych jednostek i zablokowały dalsze uderzenia w tym rejonie. No i teraz przejdźmy jeszcze na linię frontu południowego. Mamy tutaj nową mapę. Jak widzicie, nowa mapa, odcinek zaporowski z linią ATO. Starałem się zrobić ją od nowa. Zrobiłem oczywiście, mam nadzieję, że Wam się też spodoba. Będziemy przechodzić na wszystkie mapy właśnie w tej jakości większej, bardziej czytelniejszej, żeby to wszystko miało miejsce. Jeżeli chodzi o front zaporowski, mamy tutaj tylko ostrzały, nie ma większych walk. Orchokow do Hulajpole były ostrzeliwane i vice versa, jeżeli chodzi o stronę rosyjską.
Są tutaj ataki za pomocą dronów, walki rozpoznawcze, dywersyjne działania, oczywiście działania partyzanckie w rejonie Tokmaku, Melitopola, które tutaj się nasilają. Mamy informację, że wojska rosyjskie na tyłach podążają wyłącznie w bardzo silnie uzbrojonych konwojach i to głównymi drogami, więc nie czują się zbyt pewnie. Jeżeli chodzi o linię A, to mamy informację o zaciekłych walkach właśnie w rejonie Awdijiwki, gdzie strona rosyjska z wojskami Republiki Donieckiej atakują zawzięcie. Te ataki mimo jakichś tam sukcesów nie są w stanie do końca przełamać tych linii. Mamy też ataki w rejonie Marinki, też bez większych skutków. No, przecięto drogę w sumie na północ od Awdijiwki. Tutaj ciężko powiedzieć, jak będzie wyglądała reakcja dalsza na to, co robią wojska Federacji i Republiki Donieckiej. No, musimy poczekać, zobaczymy. No i ostatni odcinek, front chersoński. Jak widzimy, były tu walki dość ostatnio aktywne działania, walki w rejonie Dawidowego Brodu. Dziś wiemy, w sumie Arestowicz trzeciego już potwierdził o zamknięciu ofensywy, czy w sumie o wstrzymaniu działań ofensywnych w tym rejonie. Na pewno wiemy, że strona ukraińska utworzyła tutaj przyczółek, chociaż dzisiejsze zdjęcia z tego rejonu potwierdzają zaciekłe walki, może nie zaciekłe, ale walki w rejonie Dawidowego Brodu, który początkowo miał być zdobyty, później się okazało, że jednak trzymają go Rosjanie. Wojska ukraińskie tworzyły przyczółek poniżej Bilohirki, tam były dwie przeprawy pontonowe i udało się im utworzyć. Wiemy dzisiaj, że przecięta jest droga, komunikacja, droga zaopatrzeniowa dla wojsk rosyjskich, które tutaj drogą północną, że transportowały zaopatrzenie dla tych wojsk, które walczyły tutaj w rejonie Wysokopilli oraz Wełyki. Wiemy, że zacięte walki trwają też na północ właśnie tutaj w rejonie Wysokopilli i Wełyki. Nie wiem na ten moment, nikt nie wie, jest tutaj mgła wojny, nie ma zbyt wielu informacji, nie wiemy tak naprawdę, jakie siły tutaj od góry atakują, jakie tutaj mamy. Wiemy, że ta droga znajduje się też pod ostrzałem artylerii ukraińskiej, która poinformowała w dniu 3 czerwca o silnych atakach na jednostki Federacji Rosyjskiej, które poniosły duże straty. Mówi się o batalionowej grupie, jednak nie mamy potwierdzeń, więc jakie straty tam strona rosyjska poniosła, więc tutaj musimy troszeczkę być powściągliwi. Wiemy dalej, że Snichirówka jest broniona przez stronę rosyjską, tak samo jak Mikołajów, Odessa były znowu ostrzeliwane i bombardowane.
Słuchajcie, na ten moment takie mamy informacje, jeżeli chodzi o odcinek frontu chersońskiego. Jeżeli chodzi o informacje związane ze sprzętem, w ostatnich dniach były informacje, pojawiły się informacje, że Szwecja przekaże następną transzę uzbrojenia, w tym pociski przeciwpancerne, pociski przeciwokrętowe o łącznej kwocie 95 milionów euro. Dodatkowo Litwa uzbierała w bardzo krótkim okresie czasu 5 milionów euro na Bayraktara. Okazało się, że firma turecka postanowiła wesprzeć tą kwotą fundusz armii ukraińskiej, a Bayraktara da Litwie za darmo, żeby przekazała ją stronie ukraińskiej. I ostatnia informacja, która tak najbardziej, bardzo tutaj, w sumie dwie informacje, bo jedna to jest taka dobra informacja, bo Słowacja przekazała 8 armatohaubic Zuzanna 2 stronie ukraińskiej. Mówi się, że strona ukraińska kupiła te armatohaubice, tym bardziej, że armia słowacka czekała na te armatohaubice już od 2018 roku. Dzisiaj wiemy, że priorytet, jak zaznaczyła strona słowacka, zmienił się i te armatohaubice zostaną przekazane stronie ukraińskiej. A druga informacja to jest taka może mniejsza. Pan prezydent Macron powiedział, że strona francuska też będzie chciała przekazać dalszy sprzęt, po czym były informacje z rządu i wojskowych, że tak szczerze mówiąc, to Francja nie za bardzo ma co przekazać. No nie mają tego sprzętu. Jak widać, dobrobyt armii francuskiej też jest ograniczony i niestety przykra informacja, że w takiej sytuacji no, Francja nie jest w stanie wyasygnować jakichś większych możliwości sprzętowych. Pomijam już sprawę Niemiec. No i jeszcze jedna rzecz, bo mi się przypomniało. Polska nie otrzymała zgody Szwajcarii, która teoretycznie ma na uzbrojeniu Leopardy 4, które są, czy miały być, bo strona szwajcarska powiedziała, że one nie są jeszcze wycofane ze służby, chociaż informacje o wycofaniu już były. No, na ten moment jest oficjalne pismo, że sprzęt nie jest wycofany ze służby i potrwa to jeszcze mniej więcej około roku. Więc jak widzicie, można lawirować, można też i w taki sposób kombinować. No ale taka jest polityka niestety, czasem brutalna i brzydka. Słuchajcie, tyle w tym odcinku. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.